On my way, on my way, on my way, ooh, ooh. On my way, on my way, on my way, ooh, ooh.
Witamy z najwyższej wieży kościelnej na prawym brzegu Wisły.
Jednocześnie to najniżej położone miasto w Polsce, niecałe 2 metry nad poziomem morza.
Na dwóch kołach dojechaliśmy do Elbląga.
Elbląga! Elbląg administracyjnie przyłączony został do Warmii i Mazur, ale geograficznie to ani Warmia, ani Mazury. Z jednej strony Żuławy, a z drugiej wzniesienia morenowe, Bieszczady Północy i Bażantarnia. Bardzo ważnym miejscem jest kanał Elbląski. To tu statki wypływają na szeroki przestwór lądu, płynąc pod górę. Nówka Starówka to stare miasto w Elblągu, które tak naprawdę powstało na nowo w drugiej połowie XX wieku. Dlatego też prężnie działają tu archeolodzy, którzy raz za razem znajdują to, co ukryła ziemia przed walcem II wojny światowej, a co oglądać można w Elbląskim Muzeum Archeologiczno-Historycznym. A z nami Marek Jagodziński, starszy kustosz muzeum, ale także odkrywca osady Truso. I tutaj od razu, panie Marku, ja muszę to powiedzieć głośno i wyraźnie. Pan jest rowerzystą jak i my. Dlaczego? Zaraz się państwo przekonacie. Jak to się stało, że pan odkrył w ogóle tą osadę?
No właśnie na rowerze. <laughs> Miałem taki, no zresztą mam jeszcze ten rower Huragan.
Taki wyścigowy w zasadzie można powiedzieć z lat 70. I robiłem objazd, taki właśnie rekonesans wokół jeziora Drużno i w którymś momencie właśnie, kiedy wjechałem na takie nisko położone poldery, gdzie była oziminka, gdzie było po deszczy wtedy i zaczęły błyskać wśród tej oziminy bryły bursztynu. Więc się zatrzymałem, wszedłem na te pola, zacząłem właśnie patrzeć, co tam jest. No oprócz bursztynu była tam ceramika, była kości zwierzęce. No i tak doszło do odkrycia tej osady.
A ja mam pytanie, skąd pan wiedział, gdzie szukać i czego szukać, bo to jest zupełnie dla nas niezrozumiałe.
No w zasadzie to tak do końca to nikt nie wiedział, czego szukać, bo wcześniej mówiło się, że to jest pruska osada, tak? Więc, bo Wulfstan opisywał tylko Estów Prusów, a o Truso napisał tylko tyle, gdzie leży. Właśnie Wulfstan napisał, gdzie leży, czyli wysłannik angielskiego króla Alfreda Wielkiego, który pod koniec IX wieku odbył podróż między duńskim Hedeby a właśnie Truso. Opisał tą podróż i między innymi napisał, że wpłynął na Zalew Estyjski, czyli dzisiejszy Wiślany, że od południa wpada tam rzeka Wisła z kraju Słowian, że od wschodu rzeka Ilfing z tego jeziora, nad którego brzegiem stoi Truso. Więc jasne jest, że nad jeziorem Drużno musi być ta osada. Na pewno nie na zachodniej krawędzi jeziora, bo tam są depresje. Tak więc jedyne miejsce to była zachodnia krawędź Wysoczyzny Elbląskiej i wschodnia krawędź jeziora Drużno. I właśnie w tym rejonie prowadziłem taki rekonesans na rowerze i właśnie w czasie którego odkryłem pozostałości tej osady.
Panie Marku, co my dzisiaj wiemy o osadnikach? Jak oni żyli?
No, w zasadzie wiemy już bardzo dużo. Wiemy, kto tam mieszkał. Mieszkali tam głównie Skandynawowie. Mieli bardzo fajnie zorganizowany tą zabudowę, bardzo regularnie. Byli to przede wszystkim rzemieślnicy i wyspecjalizowani handlarze. Także to były, jakby można powiedzieć, oprócz tego, że porty tego typu miejsca, to jeszcze właśnie centra handlu i rzemiosła. No i tyle, co można tak krótko powiedzieć, bo tych rzemiosł było bardzo, bardzo dużo. Było złotnictwo, było obróbka bursztynu, obróbka poroży, kowalstwo. Wytwarzano tu również broń, czyli miecze na przykład. Także no, potężny asortyment wyrobów, które znajdowały zbyt także bardzo daleko, między innymi w kalifacie arabskim bursztyn, broń była towarem poszukiwanym. No oczywiście trzeba powiedzieć, że najbardziej poszukiwanym towarem w owym czasie to był człowiek, czyli handel ludźmi, niewolnictwo. To jest potwierdzone w porcie, w strefie portowej znaleźliśmy właśnie żelazne kajdany do skuwania rąk. Także w tej chwili to my sobie nawet nie wyobrażamy, na jaką skalę był prowadzony wówczas handel ludźmi.
No właśnie, a z takich największych skarbów, jeżeli chodzi o Truso, bo lokalizacja była najważniejsza oczywiście, żeby ją zlokalizować, ale jakie skarby możemy powiedzieć, że tam zostały znalezione, jeżeli tak można to nazwać oczywiście?
No, wydaje się, że to są skarby, to są jedyne swego rodzaju przedmioty, które mówią nam o tym, na przykład w co wierzyli ci ludzie. Mamy tutaj znaleziska w postaci amuletów, mamy cały panteon bogów mitologii skandynawskiej epoki wikińskiej, czyli mamy Odyna, mamy Tora, mamy Walkirię, mamy Lokiego, Freja, Freję. Także no, potężne przesłanie idące od tych przedmiotów pozwala nam badać je i jak gdyby no, wskazywać, jak ci ludzie postrzegali świat wówczas, bo oni rzeczywiście to, trzeba to jasno powiedzieć, zupełnie inaczej niż my teraz. To byli ludzie, którzy jak gdyby wierzyli w pewne przeznaczenie. Na przykład jest gra Hnefatafl, która no, powszechnie się uznaje, że była to gra, no, rozrywka, tak? A w owym czasie to był przed jakąś wyprawą zasiadano do takiej gry i jeżeli ten, kto chciał się wyprawić, wygrał, no to szedł na tą wyprawę. Jeżeli przegrał, no to poczekam jeszcze troszkę, bo może coś się nie powieść. Także była to swego rodzaju jakby wróżba. Odkryliśmy też ponadto bardzo ciekawe przedmioty, artefakty związane z handlem, czyli ponad 1000 monet arabskich, ponad 1000 odważników takich no, specjalnych, można powiedzieć, których nie ma, wcześniej nie było i później nie było. To są odważniki kubooktaedryczne i kuliste z płaszczyznami, które mają rdzenie żelazne, brązowe powłoki. Misternie są oznakowane. Można powiedzieć, że te odważniki są nie do podrobienia.
Panie Marku, ja tak sobie myślę, że oczywiście moglibyśmy dużo więcej mówić na ten temat, ale warto przyjechać i zobaczyć po prostu, bo to nie jest tak, opowiadać można oczywiście i my to z przyjemnością robimy, ale jeżeli to się zobaczy, to faktycznie robi ogromne wrażenie. Bardzo dziękujemy za informację i za to, że odkrył pan tę osadę i właśnie możemy to <laughs> teraz
Dziękuję również.
Życzymy kolejnych tak dużych odkryć.
oglądać. Tak. Na rowerze albo i nie, no ale na rowerze zachęcamy.
Dziękuję bardzo. Na rowerze lepiej.
Poznaliśmy przeszłość, czas na teraźniejszość, czyli zwiedzanie Elbląga z perspektywy takiego oto cudu techniki, które dzięki temu, że jest zasilane baterią, pozwala pisać zupełnie nowy rozdział historii rozwoju jednośladów.
Choć rower nie jest koniecznością, na pewno nam w tym pomoże. A my teraz ruszamy w kierunku Nówki Starówki.
Elbląg to miasto, w którym kończy się wschodni szlak rowerowy Green Velo. Choć to, czy kończy, czy zaczyna, to zależy oczywiście od tego, którą opcję wybierzemy. Podróż na trasie południe-północ lub północ-południe. Szlak liczy 1886 km i przebiega przez 5 województw. Elbląg od kilku lat systematycznie powiększa liczbę kilometrów dostępnych ścieżek rowerowych, przebudowuje także miejską infrastrukturę, by była przyjazna rowerzystom. No dobra, powiem Ci, że starówka w Elblągu naprawdę daje radę.
No, ten przejazd mi się całkiem podobał i brama targowa, która nagle tak wyrasta, robi dość duże wrażenie, ale o co tutaj chodzi? Jeszcze tego nie wiem, mam nadzieję, że...
Nie wiem, ale ładnie wygląda.
Nina, Łukasz,
Cześć.
O, cześć.
cieszę się, że was widzę.
<laughs> Hej.
Wiecie, gdzie jesteście?
Pod bramą targową i na starówce.
Tak jest, tak jest. A wiecie, co to za postać?
No i właśnie nad tym się zastanawiamy, nie?
To jest bohater elbląskiej legendy. 8 marca 1521 roku oddział krzyżacki próbował znienacka zdobyć miasto. Elblążanie nie spodziewali się tego ataku, więc brama była praktycznie niestrzeżona. Niewielki oddział zdołał wejść do miasta i na pewno zdobyliby miasto, gdyby nie przytomność umysłu pewnego czeladnika piekarskiego. Właśnie to jest właśnie ta postać, który łopatą przeciął linę kraty zabezpieczającej bramę. Brama opadła i udaremniła atak krzyżaków.
Nasz bohater tutaj <laughs> można powiedzieć.
Tak, dokładnie.
Jest naszym bohaterem. No dobrze, to w takim razie wiemy już więcej.
Więcej na temat tej postaci i w ogóle historii Elbląga można się dowiedzieć z aplikacji Ścieżka Piekarczyka. Ja mam dla Was zadanie i ta aplikacja ułatwi Wam je rozwiązać.
Wiedziałam, że tak będzie.
Hej.
Wiedziałam, że tak będzie, że pojawi się zadanie. Okej.
Nadszedł ten moment.
Co w Elblągu? <laughs> Co w Elblągu?
Koperta.
Tutaj trzymasz kopertę, a ja czytam. Uwaga.
Zadanie do wykonania. Poznajcie historię Piekarczyka, no poniekąd już coś wiemy. Zadaniem dla prowadzących jest zdobycie certyfikatu ścieżki Piekarczyka. W tym celu musicie ściągnąć nawigację i ruszyć na spacer po Starym Mieście. To ruszamy. Damy radę?
Zapraszam. Oczywiście, że tak.
Oczywiście, z aplikacją nie będzie problemu. Dzięki wielkie za pomoc w takim razie, że nas odnalazłeś tutaj.
Proszę bardzo.
<laughs> Super, tak to właśnie w Elblągu bywa. To w takim razie my ruszamy?
Tak, ściągamy aplikację.
Ruszamy. Dzięki. Dzięki.
Szerokości.
Dzięki aplikacji Ścieżka Piekarczyka, którą można zainstalować w telefonie, możecie poznać największe zabytki elbląskiej Starówki. Po zaliczeniu minimum 60% trasy otrzymujemy specjalny certyfikat. Sama ścieżka składa się z 16 obiektów. Historyczne centrum Elbląga może zaskoczyć. Poza ocalałymi zabytkami większość kamienic to efekt odbudowy przeprowadzanej przez około ostatnich 40 lat. Dzięki retrowersji, czyli nadawaniu nowemu budownictwu dawnych cech, nowe kamienice przywracają dawny klimat Elbląga. Na ścieżce Piekarczyka znajdziecie m.in. Dom Królów, czyli kamienicę z końca XVI wieku. W tej kamienicy zatrzymywali się m.in. Władysław IV Waza, car Rosji, Piotr Wielki czy Fryderyk Wielki. Ratusz Staromiejski odbudowano po przeszło 200 latach w nowoczesnej formie. Jednak nawiązuje on do oryginału, który po pożarze w 1777 roku został rozebrany.
To kolejny punkt na mapie Elbląga, którego absolutnie nie mogliśmy ominąć. Maćku, jesteśmy w galerii, no ale patrząc na ten budynek, to raczej nie było tak, że został wybudowany specjalnie dla tej funkcji.
Tak, dwójnasób można to nazywać. Albo Kościół Najświętszej Marii Panny, albo Centrum Sztuki GaleriaEL, czyli Galeria Sztuki Współczesnej.
Okej, to powiedzmy w takim razie taki krótki rys historyczny. Niech on się też tutaj znajdzie, bo to jest ciekawa sprawa, kiedy ten budynek powstał.
Budynek powstał w 1246 roku i przez wiele, wiele lat był świątynią dominikańską. Później bardzo szybko po sekularyzacji Prus stał się główną świątynią ewangelicką i tak trwał do 1945 roku, gdzie bomby niestety zniszczyły całkowicie prawie, prawie ten obiekt. No i znalazł się człowiek, osoba, autochton, artysta, który stwierdził, że przygotuje tutaj galerię sztuki i w 1961 roku uprzątnął to wszystko przy pomocy ludzi i funkcjonuje to do dnia dzisiejszego jako Centrum Sztuki Współczesnej.
Właśnie galeria form przestrzennych to ona właśnie nie zamyka się w budynku, tylko jej miejscem jest całe miasto.
Zupełnie nie. Zupełnie nie. To otwarta galeria, czyli Galeria Form Przestrzennych w Elblągu, to była główna idea założyciela Galerii L, który chciał wypuścić dzieła sztuki W przestrzeń publiczną, czyli dla ludzi otworzyć to, zapraszając największych artystów wówczas awangardy polskiej.
Właśnie, a te wszystkie dzieła sztuki, które powstawały, one powstawały w zakładach tutaj, w Elblągu.
Tak, one powstawały przy pomocy robotników zakładu Zamek, który się mieści tuż za murami Centrum Sztuki GaleriaEL. I to taki kombajn wspólny pociągnął właśnie to największe tak naprawdę wówczas w Polsce wydarzenie, które zaowocowało 55 obiektami w przestrzeni miejskiej.
Ile takich dzieł możemy teraz zobaczyć w Elblągu?
55.
55. No to tak jeden dzień, damy radę?
Myślę, że na rowerze szybciej.
Okej, <laughs> to jest taka szansa.
Tak.
Ty jeździsz, także całe szczęście.
Tak, jeżdżę.
Jestem przekonana, że gdzieś tam będziemy mieli okazję sobie pojechać.
Zresztą zachęcamy do jazdy na rowerze wokół form przestrzennych, bo na piechotę to faktycznie troszeczkę dłużej czasu może zająć, ale rower jest tak sympatycznym urządzeniem, że momentalnie przemieszczamy się z miejsca na miejsce. A dodam tylko, że formy przestrzenne są rozlokowane na terenie całego miasta i nie tylko, bo wykraczają daleko poza przestrzeń miejską, do lasu Bażantarnia na przykład, gdzie też się mieszczą.
Też będziemy. Gdzie też będziemy?
Tak.
Niezwykłą sprawą jest też to, że naprawdę wielkie nazwiska tutaj tworzyły.
Ogromne nazwiska. Henryk Stażewski, Magdalena Abakanowicz, Marian Bogusz, to tak naprawdę jednym tchem wymieniam tutaj największych twórców awangardy polskiej jeszcze lat 20., 30. i 60.
Let's go, let's go, I'll hit the road with you. Let's go, let's go, where our hearts they lead us to. Let's go, let's go, I'll hit the road with you. Let's go, 'cause home is anywhere when I'm with.
Kolejne niezwykłe miejsce w Elblągu, do którego dojechaliśmy na dwóch kołach, Bażantarnia. Marku, nazywane jest to miejsce Bieszczadami Północy. Dlaczego?
Tak, to prawda. Liczne przewyższenia, które są w tym największym parku Elbląga, stanowią o tej nazwie, powodują, że faktycznie jest to podobny teren do Bieszczad.
Można się nieco zdziwić, bo mówimy, że Elbląg jest najniżej <laughs> położony, a tutaj okazuje się, że to tak nie do końca jest.
Tak, to prawda. Elbląg jest położony na granicy dwóch kompletnie odmiennych krain geograficznych, Żuław Wiślanych i Wysoczyzny Elbląskiej. Dlatego też tutaj z depresji startujemy prawie na 200 metrów nad poziomem morza. Można się zdziwić rowerowo.
O samym tym miejscu, gdzie się znajdujemy. Czemu Co to za miejsce? I, bo tu widzę, rekreacja, no, istnieje, tak?
Bażantarnia tak, to największy park w Elblągu. Są tu liczne szlaki piesze, szlaki rowerowe, szlaki Nordic Walking. Jest to ulubione miejsce spędzania wolnego czasu przez Elblążan. Już od wielu, wielu lat, jeszcze w czasach przedwojennych można powiedzieć, były tutaj miejsca rekreacji i ludzie tutaj odpoczywali.
No właśnie i trudno by było nie wspomnieć, będąc w tym miejscu, o szlaku Green Velo, bo przecież tu on się znajduje. Ile kilometrów tego szlaku tutaj macie mniej więcej?
W Elblągu jest około 30 km szlaku Green Velo, który w Elblągu się kończy albo zaczyna, w zależności jak zaczynamy jazdę tym szlakiem. Jest to najdłuższa trasa rowerowa w Polsce. No i właśnie w Bażantarni poznajemy jego charakter górski, pierwsze przewyższenia, bo zaczyna się on na płaskich Żuławach, a po chwili jesteśmy mocno pod górę jedziemy.
Od czego wzięła się nazwa Bażantarnia?
Bażantarnia kiedyś tu była prowadzona hodowla bażantów i stąd jest ta nazwa. No już bażantów od wielu lat nie ma, ale nazwa pozostała.
Okej, pozostały cały czas te właśnie aktywności sportowe, o których cały czas mówimy. Ty jesteś rowerzystą, sportowcem z krwi i kości i bardzo dobrze, bo tutaj się, mam nadzieję, dobraliśmy idealnie, bo mamy zamiar troszkę pojeździć po tym miejscu. Powiedz mi, gdzie powinniśmy tutaj dotrzeć koniecznie, właśnie na tym terenie?
No w Bażantarni warto wjechać na Górę Chrobrego, z której roztacza się piękna panorama Elbląga. No takim kultowym miejscem Bażantarni jest Góra Belweder. To już jest wymagający podjazd, wymagający zjazd. Jest też kilka innych górek mniej znanych, na których można się zmęczyć i można sprawdzić wasze elektryczne rowery.
Oprócz rowerzystów, kto jeszcze znajdzie tutaj coś dla siebie? Mówimy relaks, odpoczynek, wiadomo, ale co jeszcze?
Tak, ale tu odbywały się zawody biegowe, zawody w Nordic Walking, zawody w kolarstwie górskim. No naprawdę jest to miejsce z potencjałem i warto tutaj zajrzeć, warto je odwiedzić.
Góra Chrobrego ciężki podjazd, czy damy radę?
Momentami 17%, ale na elektrykach dacie radę.
Nie wiem, może spróbujemy, ale nie jestem pewien.
Próbujemy, proszę cię.
Spróbujemy.
No, do odważnych świat należy.
Dobra.
To co, pojedziesz z nami?
Oczywiście.
Super, dobra, no to...
Nie mam elektryka, ale myślę, że dam radę.
Proszę cię, ty na pewno sobie poradzisz. My, mam nadzieję, też. Okej, to co? Wsiadamy na rowery, jedziemy, no i podziwiamy, odpoczywamy, relaksujemy się.
I uciekam.
Zapraszam.
Idealnie.
Home is anywhere when I'm with you. Anywhere when I'm with you. Anywhere when I'm with you. Anywhere when I'm with you.
Podczas wizyty w Elblągu proponujemy prawdziwy klejnot wśród atrakcji. To rejs po kanale elbląskim, jedynym miejscu w Polsce i Europie, gdzie statki pokonują różnicę poziomu wody sunąc po trawie. Trasę szlaku można podzielić na trzy odcinki. Najdłuższy z nich, Elbląg-Ostróda, ma 80 km. Szlak wodny prowadzi przez jeziora, przynależą do niego liczne fragmenty lasów chronionych. Liczne śluzy i pochylnie oraz mosty, które są zabytkami sztuki hydrotechnicznej, sprawiają, że podróż statkiem żeglugi ostródzko-elbląskiej jest bardzo ciekawa. Rejs trwa od 2 do 4 godzin. Centrum Elbląga to najlepsze miejsce, żeby zacząć tutaj przygodę z pływaniem sobie na przykład. Powiedz mi, rowerki wodne, co jeszcze tu możemy u Was wypożyczyć?
Kajaki i to dwu- lub nawet trzyosobowe do pływania z dzieckiem, żaglówki, optymisty i omegi oraz motorówki nie wymagające uprawnień. Czyli każdy, kto tu przyjdzie do nas w środku miasta na wybrzeże, może sobie wypożyczyć sprzęt pływający i pływać.
Pytanie, czy ja muszę mieć jakieś uprawnienia, cośkolwiek takiego, czy są sprzęty, na które ja właśnie powinna mieć uprawnienia, a są takie, które mogę po prostu sobie wypożyczyć?
My oczekujemy, wypożyczając żaglówki, że ktoś ma umiejętności, natomiast te sprzęty, które mamy, nie wymagają uprawnień. Po krótkim przeszkoleniu motorówki jesteśmy w stanie wypożyczyć praktycznie każdemu. One nie są bardzo skomplikowane, zabawa jest przednia.
Jak daleko możemy stąd popłynąć?
Na północ dostaniemy się do Zalewu Wiślanego, natomiast na południe na Jezioro Drużno.
Domyślam się, że grupa wodna to taka ekipa ludzi totalnie zajawionych pasją właśnie związaną z wodą. Ja słyszałam, że tutaj dzieją się też rzeczy, których ja nie do końca rozumiem, z racji tego, że wiesz, dla mnie każda niższa temperatura jest lekko przerażająca. A wy tutaj uprawiacie pływanie lodowe.
Tak, w tym miejscu prowadzimy szkolenia z pływania lodowego, czyli ci wszyscy z Państwa, którzy chcieliby w przyszłości zostać pływakami lodowymi, czyli pójść poziom wyżej, czyli wyjść z morsowania i pójść dalej, szukają mocnych wrażeń, to zapraszam.
Proszę wytłumacz, no właśnie, o co chodzi?
Pływanie lodowe to po prostu pływanie w zimnej wodzie, w wodzie, która ma poniżej 5 stopni temperatury.
Jak zacząć? Czy morsowanie jest dobrym wstępem, a co dalej?
Trzeba umieć pływać i najlepiej morsować, to znaczy, że w pewien sposób organizm jest zaadoptowany. Plus zapraszam na szkolenie, pokażę dokładnie co i jak, na czym to polega, natomiast namawiamy, nie róbcie tego sami.
Nie róbcie tego w domu po prostu.
Nie róbcie tego w domu.
Ja muszę absolutnie powiedzieć głośno i wyraźnie, że Marcin jest taką osobą, która naprawdę zna się na rzeczy, które na świecie?
Jestem wicemistrzem świata w swojej kategorii wiekowej i 13 na świecie.
Więc proszę bardzo, mamy już wyjaśnione. Powiem ci szczerze, że chyba przy tobie czułabym się bezpiecznie, może nawet bym spróbowała, chociaż naprawdę zimno troszkę napawa mnie takim przerażeniem. Ale kto wie, może to jest dobry pomysł.
Warunki są cieplarniane. Po wyjściu z wody zapraszamy od razu kominek, ciepło w naszym housebocie, także warunki są świetne.
Teraz! <laughs>
Dobra, to my teraz, żeby pokazać widzom, że naprawdę jest tu co podziwiać i na wodzie, i w ogóle w każdej przestrzeni, więc wsiadamy na rowerek i popłyniemy sobie, jeżeli możemy.
Zapraszam Was.
Dobra, kwestia bezpieczeństwa, słuchajcie, tak.
Zapraszam na rower. Tak, kamizelki, proszę bardzo.
Bierzemy kamizelki.
Ja przygotuję
To
To jest dla mnie?
cumę.
Dziękuję.
chyba twoja, tak, ta jest moja. Ło. Żeby nic się nie stało, jest okej. Raz, dwa, trzy. To co, idziesz dalej?
Ja pójdę może tam, tak?
No pewnie, pewnie, pewnie.
Do tego, do miejsca.
Używa się tak samo jak roweru.
To koniec naszej przygody w Elblągu. Było naprawdę fantastycznie, jak widzicie. Naprawdę można tutaj zarówno pośmigać na rowerze, można odwiedzać przepiękne miejsca, można dowiedzieć się nieco o historii tego miasta i w ogóle tego terenu, a także spędzić świetnie czas na wodzie.
Tak, a my teraz w kierunku morza?
Tak, w kierunku morza, totalnie, bo spotykamy się za tydzień, no i pewnie będziemy nad morzem.
Nad morzem.
Do zobaczenia.
We keep it light, we keep it moving. Let our bodies do the choosing.
I tak się skończy odcinek, jak wpływamy pod most i znikamy.
Tak, i znikamy.
I need you, I need the music. Need your hands, know how to use 'em. Under spotlight, you got me feeling alright.
On my way, on my way, on my way, ooh, ooh. On my way, on my way, on my way, ooh, ooh.
I jeszcze jedno, dla fanów rowerów mamy niespodziankę. Roczne prenumeraty premium magazynu Bikeboard. Idealne dla tych, którzy szukają nowinek, ciekawych tras, no i poważnie traktują swoją pasję. Oczywiście w wersji drukowanej i elektronicznej, byś zawsze miał do niej dostęp.
Co zrobić, żeby zgarnąć nagrodę? Wejdźcie na nasz profil Telewizja TVS na Facebooku zaraz po programie. Powodzenia!